Witajcie! Dziś w odcinku przedstawimy Wam zbiór paranormalnych nagrań. Będą niezwykłe zjawiska na niebie, nagrania duchów, jak i tajemniczej kobiety, która być może nie pochodziła z naszych czasów. Zapraszamy!
Podróże w czasie to temat, który zyskał szczególną popularność pod wpływem filmów kinowych i seriali takich jak Powrót do Przyszłości czy Dark. Te produkcje rozbudziły wyobraźnię ludzi, zupełnie przeciwnie niż wyznania naukowców, którzy nie potwierdzają istnienia podróży w czasie, choć oczywiście zastrzegają sobie pewne potencjalne możliwości, jak dziury czasoprzestrzenne, ale na tą chwilę to wszystko i wyłącznie fantastyka. Największą możliwość na tą chwilę, jeśli chodzi o pozorne podróże w przyszłość, naukowcy obserwują w hibernacji, to znaczy spowolnieniu naszych procesów starzenia, byśmy mogli na przykład obudzić się za 2000 lat i być w takim samym stanie jak obecnie. Na tą chwilę jednak także temu tematowi bliżej do fantastyki niż nauki. Czy więc oznacza to, że podróże w czasie nie są możliwe? Kto wie, nauka często nas zaskakuje. Często jako dowód tego, że podróże w czasie nie istnieją, podaje się fakt, że po prostu nie obserwujemy takich podróżników w naszym świecie. A może oni po prostu się ukrywają? Może nie chcą być widzialni, by nie wpłynąć na nasz świat i przez to nie zmienić swojego. Tym bardziej tak wiele emocji wywołuje tajemnicze nagranie z 2009 roku, kiedy ochroniarz w Kijowie na kamerze bezpieczeństwa wypatrzył tajemniczą kobietę, która wydaje się mieć możliwość teleportacji. Czy to jakiś błąd kamery, a może coś więcej? Nadprzyrodzona istota nagrana na pogrzebie królowej Elżbiety. Link do nagrania w opisie. Nadprzyrodzona istota nagrana na pogrzebie królowej Elżbiety. Link do nagrania w opisie.